Cześć, tu Marcin, wy jesteście na kanale Motolab i w ostatnim moim przeglądzie nowości na najbliższy sezon wspominałem, że coraz większą gałęzią rynku są opony do aut hybrydowych i elektrycznych. Czym właściwie te opony różnią się od konwencjonalnych? Czy koniecznie mając samochód hybrydowy musimy stosować takie opony? Pomyślałem, że warto by było zrobić taki materiał porównujący dwie opony w tym samym rozmiarze, wywodzące się od jednego producenta z tego samego modelu i opowiedzieć Wam o różnicach. Oczywiście opon do aut elektrycznych jest na rynku sporo, natomiast według mnie najlepszym przykładem będą opony od Michelin, Primacy Plus i e-Primacy. Czym będą się różnić, usłyszycie za chwilę. W tej całej historii będzie istotne to, że raz jeszcze podkreślę, obie opony są w tym samym rozmiarze, mają ten sam indeks nośności i indeks prędkości. Zaczynamy od etykiety. Jeżeli chodzi o energooszczędność, to po mojej prawej stronie Primacy Plus. Tutaj mamy ocenę C. Natomiast w oponie dedykowanej do auta elektrycznego mamy A, więc jest to opona zdecydowanie bardziej energooszczędna. Trakcja na mokrej nawierzchni. Tu z kolei jest odwrotnie. Opona do auta elektrycznego ma ocenę B, natomiast Primacy Plus ocena A. I jeszcze jedna kwestia, głośność. Głośność, o dziwo, w dwóch przypadkach jest taka sama. No to teraz przejdźmy do budowy i zastanówmy się, dlaczego te parametry właśnie wyglądają w ten sposób. Więc energooszczędność. E-Primacy jest oponą, która jest o kilogram lżejsza. Uwierzcie mi, że kilogram w tym samym rozmiarze to jest bardzo dużo. I oczywiście ten kilogram ma wpływ na wiele czynników, bo pamiętajcie, że to nie jest tak, że auto jest po prostu 4 kilo cięższe. To jest masa wirowa. Ona ma wpływ na wiele czynników. Na osiągi samochodu, ale w tym wypadku przede wszystkim na zużycie paliwa. Im opona jest lżejsza, tym oczywiście te zużycie paliwa, czy w przypadku auta elektrycznego prądu, będzie bardzo istotne. Waga opony oczywiście ma wpływ na jej konstrukcję. E-Primacy jest oponą, która jest bardzo miękka, jeżeli chodzi o ściankę boczną. Primacy 4 Plus, mimo że uchodzi za oponę wybitnie komfortową, to ta ścianka jest tutaj zdecydowanie twardsza niż w przypadku E-Primacy. Dużą różnicą jest twardość samego czoła opony. Zwróćcie uwagę, jak E-Primacy się ugina. Natomiast Primacy 4 Plus jest zdecydowanie tutaj bardziej twarda. Co ciekawe, do mieszanek są użyte inne materiały. Świadczy o tym twardość.
Opona e-Primacy, czyli do auta elektrycznego, jest o 4 w skali Shora bardziej miękka niż Primacy 4 Plus. Dlaczego taki zabieg? Wydaje mi się, że chodziło o to, żeby wygenerować jak największą przyczepność już, jak ja to często mówię, od pierwszego metra. Auta elektryczne mają olbrzymi moment obrotowy właściwie od zera, są, mówiąc kolokwialnie, bardzo zrywne i chodziło o to, by przy wyjeżdżaniu z garażu, podczas ruszania spod świateł, ta opona była od razu już bardzo przyczepna. Ostatnia kwestia, bieżnik. Na pierwszy rzut oka te opony wyglądają zupełnie tak samo, natomiast różnice są. Pierwsza rzecz, w wysokości bieżnika. Opona e-Primacy jest o 0,2 mm niższa. Oczywiście chodziło o to, by wygenerować mniejszy hałas. To teraz mogłoby się pojawić pytanie, przecież na etykietkach jest dokładnie to samo. Tak, ale pamiętajcie, że przy e-Primacy została użyta dużo bardziej miękka mieszanka. Miękka mieszanka zazwyczaj jest zdecydowanie głośniejsza od mieszanki twardej, więc z jednej strony trzeba było zadziałać w związku właśnie z użytą mieszanką, ale to nie jest jedyna kwestia, bo ta opona oczywiście różni się też bieżnikiem. O ile trzy żebra środkowe wyglądają właściwie tak samo, to różnice są po stronie wewnętrznej i zewnętrznej. Primacy 4 Plus jest zdecydowanie bardziej ponacinana. Ta opona ma szerokie kanały po stronie wewnętrznej, ma głębsze kanały po stronie zewnętrznej i wydaje mi się, że to w połączeniu z wyższym bieżnikiem sprawiło, że ta opona ma lepszą ocenę, jeżeli chodzi o trakcję na mokrej nawierzchni. Ale tak jak wspomniałem już wielokrotnie, takie nacięcia powodują, że opona jest dużo bardziej głośna, więc no tutaj inżynierowie naprawdę mieli trudny orzech do zgryzienia, ponieważ wymagania, które stawiają samochody elektryczne, stwarzają pewne problemy technologiczne, które trzeba rozwiązać na nowo, inaczej niż w samochodach konwencjonalnych. Cena. Mogłoby się wydawać, że opona do auta elektrycznego, z racji, że jest to nowość, będzie dużo droższa. Tak naprawdę różnica jest znikoma, bo w okolicach 1 zł. I rodzi się pytanie, jeżeli chcemy szukać oszczędności, czy jest sens i czy w ogóle możemy zamontować oponę dedykowaną właśnie do auta elektrycznego? Odpowiedź jest prosta. Jak najbardziej tak. Jeżeli szukacie oszczędności, zdecydowanie możecie wybrać e-Primacy. Ale trzeba mieć na uwadze, że ta opona, no, z racji wspomnianej budowy, będzie troszkę mniej precyzyjna niż Primacy 4 Plus.
Z drugiej strony dla niektórych być może to będzie zaleta, ponieważ taka ścianka będzie bardzo dobrze tłumiła nierówności, więc będzie dodatkową taką sprężyną w zawieszeniu. Trzeba też powiedzieć o minusach, a minusem jest delikatnie gorsza trakcja na nawierzchni mokrej. Więc właściwie decyzję zostawiam Wam. Jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, to jak najbardziej możecie te opony użyć. Jeżeli szukacie oszczędności, rzeczywiście to będzie dobre rozwiązanie. Na koniec zostawcie w komentarzu informację, czy chcielibyście zobaczyć porównanie takie drogowe opony konwencjonalnej do opony dedykowanej do auta elektrycznego. Mamy pomysł na taki materiał, ale to zależy od Was. Oczywiście obie opony znajdziecie w sklepie internetowym intercars.pl. Zachęcam i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.